To jest kolejna część tego, wrzucę to od razu, subujcie i tak dalej. To grobowiec. To miejsce, gdzie można zwentować do trzeciego miejsca, to jaskinia smoka. Jest nie jaskinia smoka. Ja zagłosowałam na granata w ogóle, nie? No. No właśnie. Dobra. Cyjan chyba nic nie mówi, nie wiadomo gdzie był. To nie jest jaskinia smoka, to cmentarz? Dobra, czy... Aha, no i jest wyrzucony. Właśnie chciałam zapytać, czy w ogóle ktokolwiek jest wywalony z gierki. Tak, ja idę do tego tu. Szukam tego typka, żeby go zabić. Dobra, jestem w wencie. Ja, wygrana! Mam nadzieję, tak! Wygrana! Wygrana! Oh yeah! Oh yeah! Epicko. <laughs> Epicko, epicko. A pamiętajcie, że mojego TikToka będziecie mieli w opisie ogólnie na moj, mojego TikToka. No, to jest Among Us. Na TikTok nazywam się ga, y, małpa gamesytube S H L. Okej, okej, ej, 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 hej, ej. Wszyscy tak się stoją, nic nie robią, bo się nudzimy. Wszystko jest nudą, świat to nuda, elo. Czemu ty impostor? A, bo tak. A ja na tego granata głosowałam, nie? <laughs> Siema, co robisz? Jakby co ja mówię czasem do mojego kota, ale zaraz nie. Dobra, szkoda, że Neon z nami nie gra. No, bardzo. Bardzo szkoda. Ja też o tym już myślałam, ale no cóż. Kiedy? Kiedy ten... Ja mam włączone przypomnienie tego dnia, o jakiej godzinie to ma być, bo już zapomniałam. Tak. W ogóle. To ma być o godzinie, no, dziewiętnastej. No. Jest to kompletna nuda. Kompletna. Dobra, idę czekać na Ek. No, on jest niefajny. Szkoda, że Neon z nami nie gra. Co? Neon jest niefajny? Spadł, że z nami nie grasz. Jakbym mogła, to bym go zbanowała. Tu!
Słuchajcie, kto gdzie skończył? Ja nie pamiętam, gdzie ja skończyłam. Nie pamiętam. Po prostu nie pamiętam. Czerwony, moim zdaniem pewnie to impo. <laughs> Nie wiem. Serio, nie wiem. Nie wiem. Ja sobie robię taska. I mi się nudzi. Nie wiem jeszcze, kto jest impostorem. Naprawiajcie te światła, nie psujcie. Ludzie, o, wreszcie. Naprawili, zamiast psuć światła. Ciągle ktoś robi sabotaż świateł. Mm, uda się. W nosie już, naprawdę w nosie mam te światła. Idę stąd. Hmm. Tururu. Tu się zrobił left game. Do B, ja mam tacha. Taska. Tasaka, mam tasaka. Czy ja zrobiłam wszystkie taski? Nie. <laughs> Kotel trzysta dwadzieścia wyszedł z gry. Do... Tutaj mam tasaka. Taska. Tutaj. Wi-Fi. Ja nie lubię tego tasaka, bo on trwa z dziesięć sekund. Aż z dziesięć sekund. Hmm. Co? Różowy mnie zabił. X D. Dlaczego? Hmm. Nie fair. Hmm. Na oczach. I to on na oczach. Co? Myślę, że czerwony na oczach zabił. Podobno. Ale ogólnie to jest róż. Co? A. Przegrali impostorzy. Czyli impostorzy są, są najgorsi. Impostorzy są najgorsi. Nie, najlepsi. Jak ja jestem impostorem, to impostorzy są najlepsi.
Ja sobie zmienię czapeczkę. Czapkę. Bo ja nie chcę mieć takiej czapki. Znaczy to nie jest nawet czapka, tylko takie oksy. Dla lotnika, czy, to, czy dla kogoś tam. Nieważne. Jakieś inne muszę, chcę mieć tak czy owak. Jestem jakąś jabłkiem. Dobra, jestem jabłkiem. Aha, i zostałam sama na serwerze. Ludzie, dlaczego? Dlaczego? Hmm. Czekaj. Dobra. Yy, ogólnie ktoś dołączył do gierki, fajnie. Bo ja jestem zielona i mam takie listki i wyglądam jak jabłko. Mam. Napisałam na czacie. Co już wyszedł? Nadal czekam. W sumie. Fajnie, ktoś dołączył do gierki, dwie osóbki, jest epicko, żeby nam coś napisać. Dobra. Co to? Osiem. Ile lat? Osiem. Ktoś pisze. Ktoś ma osiem lat! Benga. Benga, benga, benga. Elo. A kto ma? I ten. Nelikak. A ty? Do, a to za mało? Ja dwanaście. Pa. Dlaczego pa? Nie, nie, nie. Masz zostać na tym serwerze, rozumiesz ty? I. Luzak, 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 zostań. Zostań na serwie, luzak. Nie. Mnie to wkurzyć zaczyna. Ludzie. Słuchajcie, nikogo nie mam na serwie. Czy ja zrobiłam tą pauzę? Tak, nie odpauzowałam, znaczy. Więc... Mm, nuda. Dobra, słuchajcie, widzowie, muszę wejść na jakiegoś randoma. Na randoma, na randomowego serwa w sensie. Na gito, albo nie. Stworzę swojego save'a. Swojego save'a. Stworzę swojego serwa. Na trzech, trzech impostorów, dobra. Jest. I elo. Jest fajnie, jest fajnie, jest fajnie. Dobra. Tak. Ktoś dołączył. Ogólnie ktoś tu wreszcie dołączył. Wreszcie, wreszcie, wreszcie. To jest ten typek. O, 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 o. Tutaj jest ten typek. Wywaliło go z gierki, ale z powrotem wszedł. Nie wiem. Dobra. Una, siema. Jest premiery, una, una, wiem, wiem, wiem. Zmieniamy prędkość na większą.
Jest speed. Speed. Nie. Dobra, chociaż taki. Dobra. Dobra, spoko, speed. Speed, spoko. W ogóle to już jest gierka. Mm. Ja cię kręcę. Śmieci, papa. No, world. <laughs> Co? Dobra. A, jeszcze się zrobiło. Um, do kafeterii pędzę, do kafeterii. Do kafeterii pędzę, do kafeterii. Do kafeterii. Do kafeterii pędzę, do kafeterii. Kafeterii. Dobra, zero dwa. Jest. Uratowane. Dobra. W kafeterii jest fajnie. Znaczy w tym, w O dwa. W O dwa jest fajnie. Aha. Okej. Spoko. I tak. Pieprz. Wika is game is impostor. Okay. Jak to został zabity? Obraz czysty. Który to jest obraz? To się nazywa obraz. To się nazywa obraz? Nie. Żółty. Żółty jest impostorem? Co, impost ten impostor żółty to jest czysty? Czy co? Chyba. Albo żółty czy fiolet? Ja cię. Dlaczego? Czarny nie... Znaczy... Nie... Dobra, jest kolejna runda, fioletowy impostor. Aha. <laughs> Nie rozumiem tego. Dobra. Okej. Ja rozumiem takiej rzeczy, o co tutaj chodzi. Nie ma nawet czterech osób, a tu nie wiadomo, o co chodzi. Dobra, już są cztery. Znowu trzy, znowu cztery, znowu trzy. Ja już nie wytrzymam z tym. Walić tą grę. Normalnie. Walić tą grę. Normalnie walić tą grę. Szybko, szybko. No wreszcie. Szybko. Niech się zacznie wreszcie kiedykolwiek gra na tym świecie. Jest! Mm. Pumba, pumba, pumba. Jest jeden impostor, ja nim nie jestem. Czyli albo on, albo on to impostor. Bo tamten wyszedł z gierki. Jesteś impostorem.
No właśnie, to piąt. A wiesz, skąd mi, mi się uzbierały trzy subskrypcje?
Co?
A wiesz, skąd mi się właśnie uzbierały trzy subskrypcje?
Skąd?
Bo się ogłaszałam w Among Usie.
Aha.
Najpierw dał mi jakiś random, potem dała mi Majka, a potem ktoś. Tak, ja zagłosuję na blue. To głosuję na blue. <laughs> Gościu powiedział, że jak pozwolę mu wygrać, bo wiedziałam, że on jest impostorem, nie? To da mi suba na kanale. To zagłosowałam na, na niebieskiego. Suba? Co tam? I wyszedł teraz z gry i ten, na YouTube'a. <laughs> Kiedy to się zacina? Mm. Muszę czekać tyle czasu. Nie wytrzymam. Posłucham sobie Neona, nutek innych. O, już siedem wyświetleń.
Ja ostatnio zauważam, nie? Że jak, jak wstawię filmik, to mi, co, to mi bardzo szybko wyświetlenia przybywają. Wstawiłam kiedy przed albo przed, przedwczoraj filmik, to wcześniej jeszcze nie miałabym żadnego wyświetlenia, a teraz już mam siedem pod tym. No, siedem mam. I to jest, oglądam kanał Zabawkowicz. Albo gram w P K X D, lubię tę grę. Co ja nagrywam? Co ja nagrywam się? Elo, ziomek. Dobra, ktoś dołączył do gry. Ja miałam włączone nagrywanie, jak do ciebie mówiłam, Patka. <laughs> Nie wiem, czy wam powiem, kto to Patka. Dobra, jakiś Ozar dołączył do gry, jakiś Ozar... Ej, ja już za długo nagrywam ten filmik. Dobra, i tak już kończę to. Pa, pa. Zostawicie subiki, łapeczki, elo. Elo, mówię halo.